Cześć, witam Was wszystkich. Dzisiaj powiemy o kryterium tysiąca dwustu dwudziestu pięciu godzin, czyli kiedy przedsiębiorca ma prawo do odliczenia zniżek jako samodzielny przedsiębiorca. Tydzień temu ukazał się nasz film na temat podatków w Holandii. Dostałyśmy bardzo dużo pytań i postanowiłyśmy dzisiaj na nie odpowiedzieć. Oto najczęściej zadawane przez Was pytania. Co składa się na kryterium tysiąca dwustu dwudziestu pięciu godzin? Co w sytuacji, kiedy otrzymujesz wynagrodzenie za dany projekt, a nie za godziny przepracowane? Jak również jak zapisywać godziny poświęcone firmie. Co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o kryterium tysiąca dwustu dwudziestu pięciu godzin. Nieważne, kiedy otworzyłeś firmę, w którym momencie roku. Musisz zwrócić uwagę na to, iż te godziny muszą być zapisane od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia, czyli tutaj Belastingdienst ma na myśli cały rok kalendarzowy. Jeżeli otworzyłeś firmę w drugiej części roku lub pod koniec roku, najprawdopodobniej nie będziesz mógł przedstawić tysiąca dwustu dwudziestu pięciu godzin poświęconych firmie, dlatego też nie będziesz miał prawa do części zniżek. Oczywiście zostaje dla Ciebie zawsze zniżka M K B vrijstelling, ale o tym powiemy w innym filmie. Więc co składa się na kryterium? Tak naprawdę wszystkie godziny poświęcone firmie. Nie są to tylko godziny stricte przepracowane, ale również godziny poświęcone na dojazd do pracy, na własną administrację, na prowadzenie strony internetowej, czy też swojego profilu w social media. Wszystko, co poświęciliście firmie. Budowanie relacji z klientem również, jak tworzenie ofert klientom jak najbardziej, wystawienie faktur klientom, dbanie o własną administrację, czy chociażby kontakt z księgowym. To wszystko składa się na tysiąc dwieście dwadzieścia pięć godzin. To wszystko zapisujemy jako godziny poświęcone firmie. Co w sytuacji, kiedy otrzymujesz wynagrodzenie za dany projekt, a nie za godziny przepracowane? Pamiętajcie, że każdy przedsiębiorca jest zobowiązany do notowania godzin poświęconych firmie. Belastingdienst w trakcie kontroli ma prawo poprosić Ciebie o wykaz godzin poświęconych firmie. W sytuacji, kiedy rozliczając się z podatku skorzystałeś z tej ulgi i zaznaczyłeś, iż poświęciłeś firmie minimum tysiąc dwieście dwadzieścia pięć godzin, Belastingdienst jak najbardziej ma prawo żądać od Ciebie potwierdzenia. Jak zapisywać godziny poświęcone firmie? Belastingdienst nie ustalił żadnego konkretnego wzoru, więc możemy to robić w bardzo dowolny sposób. Możecie notować to w Waszym kalendarzu lub mieć specjalny notatnik do tego celu. Nasi klienci otrzym-, otrzymują dokument w Excelu, w którym wypełniają konkretne godziny poświęcone firmie. Więc na przykład w, u nas jest to podzielone na takiej zasadzie. Godziny faktycznie przepracowane, druga kolumna jest to godziny na dojazd do pracy, trzecia ko-, trzecią kolumną są godziny poświęcone na własną administrację, jak również zakupy firmowe. Więc podsumowując, notujcie w jakikolwiek, w dowolny dla Was sposób godziny poświęcone firmie, aby później nie było z tego tytułu żadnych problemów. Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy, cześć!